Tu teraz będę jeździł takim samochodem fajnym, o, to jest takie coś, to jest taki samochód fajny, z dawniejszych, dawniejszych lat, taki fajny samochód, no, to jest taki, no, coś, no, fajny samochód. Teraz jadę z tym samochodem na przejażdżkę i teraz tym samochodzikiem będę jeździł, no, fajny, taki terenowy, teraz będę nim jeździł. Teraz za chwilę nim kolega nim przewiezie tym samochodem i sobie będę zobaczę, jak on fajnie się nim jeździ tym samochodem, bo, bo wiadomo, kiedyś się dawniejszych lat takich jeździło samochodem, no. Także mówię, teraz jadę na przejażdżkę takim samochodem, bo jestem na wycieczce. No, to tyle. Zapraszamy do kolejnego mojego filmu.